Witajcie kochani. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o skutecznych sposobach usunięcia metali ciężkich z organizmu. Pod filmem podam siedmiodniowy plan detoksykacji organizmu, więc proszę tam również zajrzeć. Do metali ciężkich zaliczamy rtęć, ołów, kadm, arsen i inne metale. Metale te mogą gromadzić się w organizmie przez długie lata, wywołując różne choroby typu uszkodzenie układu nerwowego na przykład, jakieś choroby nerek, wątroby i tak dalej. A skąd biorą się te toksyny? A mianowicie spożywamy je z przetworzoną żywnością, z wypitą wodą, wdychamy z zanieczyszczonym powietrzem, przez używanie kosmetyków, przez chemikalia obecne w naszym środowisku lub jeszcze z innych źródeł. Organizm każdego dnia narażony jest na kontakt z toksynami. Ale dobrą wiadomością jest to, że możemy w naturalny sposób usuna, usunąć metale ciężkie z organizmu. Detoksykacja, czyli oczyszczanie organizmu, to proces, w którym organizm pozbywa się tych szkodliwych substancji. Po pierwsze, to należy spożywać pokarmy, które mają właściwości wiążące i usuwające metale ciężkie, do których na przykład należą warzywa i owoce, bo bogate są w błonnik i antyoksydanty, takie jak jabłka, buraki, cytryny, warzywa takie jak brokuły, kapusta, brukselka, bo wspomagają one pracę wątroby. Ważny jest błonnik, bo błonnik przyspiesza wydalanie toksyn z jelit. Spożywaj więc produkty bogate w błonnik, takie jak siemię lniane, otręby, warzywa, owoce oraz inne. I ważne jest, aby unikać zaparć. Do innych pokarmów należą zielone koktajle, które zawierają chlorofil, a chlorofil wspiera wątrobę i usuwa toksyny. Ważna jest kolendra, która pomaga w usuwaniu ołowiu i rtęci z tkanek. Ważny jest czosnek i cebula, bo zawierają siarkę, która wspiera wątrobę i w tym właśnie procesie detoksykacji. Chlorella jest to zielona alga, która bogata jest w chlorofil. Wiąże ona toksyny i pomaga w detoksykacji również.
Ważne są produkty pełnoziarniste, które przyspieszają przemianę materii, takie jak chleb razowy, pieczywo graham, makaron pełnoziarnisty, brązowy ryż, kasze gruboziarniste, takie jak kasza gryczana, pęczak, jaglana, płatki owsiane, płatki, płatki jęczmienne, płatki żytnie, otręby, kosmosa ryżowa i tak dalej. Stosuj probiotyki i fermentowaną żywność, takie jak kiszonki, kefir. No i oczywiście unikaj cukru, białej mąki, przetworzonej żywności, no i mięsa czerwonego. Po drugie, to musisz zwiększyć spożycie antyoksydantów, bo chronią one komórki przed uszkodzeniami spowodowanymi przez metale ciężkie. I tutaj należy wymienić witaminę C, która neutralizuje wolne rodniki i wspomaga system odpornościowy. Selen, który znajduje się na przykład w orzechach brazylijskich, a który skutecznie wiąże rtęć w organizmie. Glutation, o którym ostatnio dużo się mówi, bo pełni on istotną rolę jako silny przeciwutleniacz, chroniąc komórki przed uszkodzeniami spowodowanymi przez wolne rodniki. Ponadto glutation bierze udział w wielu procesach metabolicznych, w tym detoksykacji organizmu i wspieraniu układu odpornościowego. Glutation można dostarczać również w postaci suplementów, ale naturalnie jest produkowany przez nasz organizm. Po trzecie, to należy pić dużo wody, żeby wypłukać i wydalić te szkodliwe metale. Odpowiednie nawodnienie to co najmniej dwa litry wody dziennie. Woda nie tylko usuwa toksyny z moczem, ale również skutecznie filtruje krew. Woda jest kluczowym nośnikiem toksyn, wspiera nerki, trawienie i pomaga w usuwaniu produktów przemiany materii. Rano warto pić ciepłą wodę z cytryną, bo alkalizuje ona organizm i wspomaga pracę wątroby. No i następną ważną rzeczą jest aktywność fizyczna, a także sauna. Jak wiemy, poprzez ćwiczenia fizyczne poprawiamy krążenie krwi, pobudzamy układ limfatyczny, przyspieszamy metabolizm i przez to właśnie po prostu usuwamy te toksyny, wspomagamy detoksykację. Wspomniałam również o saunie, bo pot człowieka zawiera toksyny, w tym metale ciężkie, które właśnie organizm usuwa w ten sposób przez pocenie się.
Następne to należy również pomóc organizmowi w usuwaniu metali ciężkich przez picie ziół wspierających detoksykację i wspomagających pracę wątroby i nerek. Do takich ziół należy mniszek lekarski, o którym zrobiłam osobny film, bo wspomaga on pracę wątroby i produkcję żółci. Ważna jest pokrzywa, bo działa moczopędnie, oczyszczając w ten sposób organizm. Ostropest plamisty to ważne zioło, które regeneruje i chroni komórki wątroby. Brzoza wspomaga nerki w usuwaniu nadmiaru wody i toksyn. Zioła i przyprawy, takie jak imbir, kurkuma i inne, mają działanie przeciwzapalne i również detoksykujące. Ważny jest rumianek i mięta w detoksykacji organizmu. Po szóste, to należy również zadbać o sen i zredukowanie stresu. Zdrowy sen, minimum osiem godzin dziennie, jest niezbędny, aby nasz organizm się oczyścił, bo oczyszczanie organizmu najintensywniej następuje w nocy. Natomiast stres zakłóca procesy trawienne i detoksykacyjne. Naucz się medytować, spaceruj na świeżym powietrzu i rób ćwiczenia oddechowe. Ważne jest, aby unikać nowych źródeł metali ciężkich przez sprawdzanie składu kosmetyków, których używasz, używasz na co dzień, bo mogą one zawierać metale ciężkie. Sprawdź skład środków czystości, które używasz. Mogą mieć one również dużo metali. Unikaj jedzenia dużych ryb, takich jak tuńczyk, bo zawierają one dużo rtęci. Wyrzuć z domu aluminiowe pojemniki, garnki, folie i inne. Nie przechowuj w nich żywności. Nadmiar aluminium w organizmie może prowadzić do problemów neurologicznych, takich jak zmęczenie, zaburzenia pamięci, drażliwość, a także do poważniejszych schorzeń jak choroba Alzheimera. Może także odkładać się w różnych narządach, w tym płucach i mózgu, powodując pylicę aluminiową lub choroby neurodegeneracyjne. Produkty, które warto ograniczyć, to na pewno cukier, alkohol, kofeina, przetworzona żywność, tłuszcze trans, no i inne. Warto też skonsultować się z lekarzem, jeżeli podejrzewasz zatrucie metalami ciężkimi, bo na przykład masz jakieś objawy neurologiczne, bóle stawów, problemy z pamięcią.
przewlekłe zmęczenie. Lekarz wyśle Cię na specjalistyczne badania, takie jak badanie krwi, moczu, a nawet testy z włosa. Lekarze, którzy zajmują się tymi problemami, to na przykład lekarz toksykolog lub lekarz medycyny funkcjonalnej. W przypadkach silnego zatrucia metalami ciężkimi czasem konieczna może być specjalistyczna terapia chelatacyjna pod nadzorem lekarza. Terapia chelatacyjna to proces, w którym do organizmu podaje się substancje chemiczne, chelatory, które wiążą metale ciężkie i minerały, a następuje, następnie usuwają je z organizmu. Należy pamiętać, że nie można usunąć metali ciężkich z organizmu na drugi dzień, bo jest to proces długi, wymagający czasu i systematyczności w stosowaniu wyżej wymienionych ziół, nawodnienia, odpowiedniej diety, aktywności fizycznej oraz unikania nowych źródeł toksyn. Nagromadzenie metali ciężkich w organizmie może prowadzić do problemów skórnych, zaburzeń trawienia, obniżonej odporności, a nawet do poważnych chorób, takich jak rak. Detoksykacja organizmu to realne wsparcie dla zdrowia i dobrego samopoczucia. Warto też wspomnieć o kuracjach detoksykujących, do których należy na przykład trzydniowy post sokowy, oparty na świeżych sokach z warzyw i, i owoców. Może też być detoks cytrynowy, oparty na piciu wody z cytryną, miodem i pieprzem cayenne. Albo kuracja z chlorellą i spiruliną, które usuwają metale ciężkie. Każda kuracja to powinna być skonsultowana jednak z lekarzem, zwłaszcza przy chorobach jakichś przewlekłych. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście. Zapraszam do oglądania następnych odcinków. Pozdrawiam Was i życzę miłego dnia.
Właśnie rzuciłam pracę, żeby robić dla was filmy. Dajcie suba!